Jesteśmy właśnie po jednym z najtrudniejszych etapów w całym Dakarze. Jest to etap maratoński. On się różni znacznie od normalnych stage'y, ponieważ wyjeżdżając na niego nie będziemy mieć kontaktu z naszym zespołem technicznym, ani wsparciem, ani z biwakiem, więc kończymy odcinek gdzieś na pustyni. Organizator zawsze dba o to, żebyśmy nie mieli tam internetu, żebyśmy nie znali wyników, żeby ten maraton trwał przez pełne 2 dni i w tym momencie buduje to taką narrację takiego trochę spięcia, trochę takiego ciśnienia, które rośnie. Dla nas ten maraton był dość trudny, ponieważ mieliśmy na tym odcinku również taki stage specjalny. To jest nowość w Dakar Classicu. To był stage, w którym punkty liczą się podwójnie, więc można tam po prostu przewrócić całą tabelkę generalną do góry nogami, więc staraliśmy się bardzo uważać na tym odcinku. Odcinek był na tyle trudny, ponieważ polegał nie tylko na jeździe na regularność, ale również na nawigacji, która była oparta wyłącznie na azymuty i na współrzędne, więc było to bardzo trudne. Używałem kilku urządzeń naraz. Wielki stres. Myślałem, że w pewnym momencie mocno się pogubiłem, szybko się odnalazłem i ostatecznie jak już dostaliśmy dostęp do internetu i zobaczyłem, że jesteśmy na pierwszym miejscu na tym odcinku, to stwierdziłem, że chyba wiem, co robię. Więc bardzo mnie to ucieszyło. Co ciekawego na tym odcinku maratońskim? Mieliśmy swoje namioty, mieliśmy racje żywnościowe, które otrzymaliśmy od organizatora, więc sami sobie tą kolację przygotowaliśmy w fajnym klimacie, pod chyba 100-milionowym hotelu, ponieważ mieliśmy 100 milionów gwiazdek na niebie, więc było przepięknie. Było dość chłodno, więc nie ukrywam, że zmarzłem tej nocy. To też nie jest fajnie, ponieważ już czuję gdzieś delikatne przeziębienie i dziś już kuracja na pewno wiedzie. Tutaj już zespół przygotował dla mnie sporą porcję tych wszystkich leków. Oczywiście cały czas na bieżąco mamy pewnego rodzaju substancje, które przyjmujemy. Oprócz trzymania diety, oczywiście mamy, główny problem polega na nawodnieniu. Ja osobiście mało piję i wszyscy za mną chodzą, Darek pije te elektrolity, musi się nawadniać i to jest racja, ponieważ z każdym dniem jest coraz trudniej, doba jest coraz krótsza, śpimy coraz mniej, zmęczenie jest coraz większe, widać to po skupieniu, widać to w pewnych momentach. Trenowaliśmy do tego, przygotowywaliśmy się, więc jesteśmy jeszcze nawet nie w połowie rajdu, a już po wielu zawodnikach widać to, że jest ciężko. Odcinki są bardzo wymagające, jest bardzo gorąco, nocą jest bardzo zimno, więc ta różnica temperatur jest bardzo duża, stąd bardzo łatwo się przeziębić choćby.
Co mogę powiedzieć jeszcze? Dzisiejszy stage, stage piąty, był po prostu przepiękny. Jechaliśmy wśród takich wysokich partii górskich, zjeżdżaliśmy z takich klifów tą wielką 10-tonową ciężarówką, po prostu petarda. Mieliśmy sytuację, gdzie chcieliśmy pomóc, jedno małe auto zakopało się w takim bardzo grząskim piasku i chcieliśmy je wyciągnąć. To było to tak trudne zadanie, że prawie sami się zakopaliśmy. Podjęliśmy 4 próby i niestety musieliśmy ich tam zostawić. Podpowiedzieliśmy im, żeby najpierw się odkopali, czekając na kolejną ciężarówkę, która pojedzie za nami, bo inaczej nie ma opcji wyciągnięcia tego pojazdu. Dziś na koniec odcinka, gdy zobaczyliśmy tabelę wyników, wiemy, że poszło bardzo dobrze. Wygraliśmy dwa stage, czyli stage 4 i stage 5, więc umocniliśmy się w klasyfikacji generalnej, chyba awansując na 8. pozycję, a w rankingu ciężarówek historycznych jesteśmy na pierwszym miejscu, co nas bardzo cieszy. Wierzymy w to, że dociągniemy do samej mety z takimi sukcesami. Dziś brak nam prawdopodobnie 1 albo 2 punkty do tego, żebyśmy ponownie wygrali generalkę. To pokazuje to, że to skupienie jest na wysokim poziomie i robimy naprawdę dobrą robotę. Bardzo się cieszę, że tu jestem i że możemy realizować nasze marzenia. To jest po prostu petarda.